Siema wszystkim, Pietas ze Zielonego Zakątka się kłania. U mnie trwa krótka akcja. Krótka, długi dzień. Jeszcze jeden dzień się zanosi, trzy dni będzie, ale krótki, krótki film zrobię z wywózki ziemi, z zestawu. Film, jest to firma nie zajmująca się typowo wywozem ziemi, to jest raczej chciał gospodarstwo, firma transportowa, która ma, mają tę ziemię. Chcieli sobie zasypać bagno, więc w ramach ziemię im dałem, oddałem im za darmo w ramach wywózki. Zobaczcie. Pamiętacie z poprzednich filmów, z, z poprzedniego filmu. No tak, no z poprzednich filmów, bo na każdym jednym filmie jest ta ząpa, była, jaka to było duże. Wielachna ząpa. Drugi dzień akcji. Pracuję od, od czternastej do dwudziestej chyba pierwszej jeżdżę. Nawet niepełne osiem godzin czy dziewięć. Już ile zrobione jest. Nie będę, nie będę ich pokazywał, wizerunków udostępniał, bo nie pytam się o zgodę. Jest to ładowarka teleskopowa. Nie będę jej pokazywał, tak jak mówię. I trzy ciągniki John Deere. Najmniejszy chyba sto czterdzieści koni. Jeden dwieście czterdzieści duży. I trzy, trzy masywne przyczepy na tandemie. Także ma John Deere mają co robić. Mają, mają konie co robić. Jak to widać, widać to jest, że to jest glina ił. Tak jak powtarzam, chcieli sobie zasypać bagienko, żeby mieli równe ziemię. Dobra, ludziska. Do następnego spotkania. Kłania się Pieta Zielony Zakątek. Hej. Siema wszystkim. Pietas ze Zielonego Zakątka się kłania. Jest okolice dwudziestej drugiej.
Tam będzie ukazany film w postaci wywozu ziemi z wykopu stawu na mojej działce. W filmie jest powiedziane, że yy, nie będę nagrywał sprzętu, ale jednak się zdecydowałem. Króciutko, minutówkę nagrać, jak ten sprzęt pracuje. Ziemi, ziemi już dużo nie zostało. Ziemi zostało. Słuchajcie, pokażę wam. Dwa dni, można powiedzieć, niepełnej roboty. Tak. Ziemi jest tak, jak widać. Zostało się kawałek na jeden dzień roboty. Na jeden dzień roboty się zostało. Jutro to, jak to się mówi, opierdolą. No ale to kawał było, kawał było. Kawał było te, kawał pola zajętego. No i tu będzie powiększany staw niedługo. Niedługo. Może nie w tym roku, bo paliwo, ceny mamy jakie mamy. Oby drożej nie było. Oby drożej nie było. Oby drożej nie było. Zobaczycie na filmie J C B. Łado-, ładowarka teleskopowa. O, jak tutaj widać, o, tu jest koniec ząb. I tu. Tak. Wracając, wracając do tematu sprzętu. Ładowarka teleskopowa J JCB czy J C B, jak to tam się zwał, tak zwał. Ciągnik. Trzy razy. Trzy, trzy ciągniki John Deere. sześćdziesiąt coś tam, sześć siedemdziesiąt chyba dwieście czterdzieści koni. I sześćdziesiąt dwa coś tam z groszami. Po sto bodajże dwadzieścia albo sto czterdzieści koni, trzy sztuki. I tak jak jest na filmie. Przyczepy wywro-, na tandemie wywrotki. Wywrotki. No mają, mają co robić. Mają co robić. Tam nie nagrałem małej wtopy dzisiaj, bo nie zdążyłem nagrać tego. No ale się władował tutaj. Władował się. Władował się na tam. Tam. Władował się, no ale o swoich si-, siłach do przodu, do tyłu i dał radę wyjechać. Dał radę wyjechać. No i tak to się u mnie sprawa ma. Chłopaków się pytałem. To słuchajcie, wyjebali paliwa za prawie dwadzieścia pięć tysięcy. Tak, za dwadzieścia pięć tysięcy prawie wyjebali paliwa. Nie wiem, czy prawda, bo nie sprawdzałem tego, ale się pytałem, że ciągniki wpierdoliły im trochę.
I to ma być ostatni dzień tej akcji. Oczywiście jak nie będzie padało, bo będzie padało, będzie chujnia. Będzie padało, będzie chujnia. Z tego powodu, że to jest glina i będzie ślizgo. I oni, tak jak wspominałem, oni zawalają sobie jakieś tam bagienko i chcą sobie pole uprawne zrobić, żeby ciągowo uprawiać to, tą rolę. No i tam mają problem z wjazdem. U mnie może tak nie by, nie, nie ma tego problemu, ale u nich tam jest. No. I tak to ma się na dzień dzisiejszy. I teraz powiem wam tyle, że jak będę staw grzebał, poszerzał, to biorę od razu sprzęt. Jakieś łódki, ciągniki, cokolwiek, żeby to poradziło. I od razu wywożę to. W cholerę jasną. W cholerę jasną, bo mówię wam, że no, tak w tamtym filmie będzie widać, jak pokazywałem ił, ił i glina. Ale tutaj może coś zobaczycie, ale jest takie świństwo, takie dziadostwo, że to jest masakra. Tylko do zasypania kogoś dołu się nadaje. Dobra, nie będę zanudzał was. Do zobaczyska, do następnego. piętnaście konia, Zielony Zakątek. Hej. Na razie. Pozdrawiam.